Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Z rana jak bita śmietana w ten piękny poniedziałkowy dzień. Słuchajcie, przyszłam Wam dać troszeczkę motywacji. Ja od rana biegam, słuchajcie, jak zwykle w poniedziałek od rana biegam, mimo tego, że jest poniedziałek. Mimo tego, że się nie chce ruszyć dupy, bo poniedziałek jest po weekendzie i nikomu się nie chce wstać, a ja mimo tego wstałam i się ubrałam i poszłam biegać, bo chcę czuć tą energię, chcę czuć ten kortyzol, że jest wszystko podniesione, że jest takie eleganckie, że po prostu mam energię, siłę i tak trzeba zacząć poniedziałki, słuchajcie. A jak tobie się nie chce, to po prostu rusz dupę. Nie możesz tak siedzieć, słuchajcie. Ja mogę. Biegnę, ale w miejscu. Mi się nie chce, kuźwa. Łeb dopiero, że mu myła. No nie chce mi się, żeby mi się tak dzisiaj chciało, jak mi się nie chce. Ja pierdzielę. Chciałam iść pobiegać, ale nie chciało mi się. Ja pierdzielę, słuchajcie, kupiłam se leżaki w Action i zamiast teraz lecieć biegać, teraz na nich siedzę normalnie i upajam się tą pogodą i se siedzę jak królowa Bona, słuchaj, ta na leżakach z Actiona i... A pierdzielę, to ja jeszcze się nie nalatam? Cały dzień się nalatam. W robocie się jak nalatam, przecież od klientki do klientki to się nie nalatam? Teraz se posiedzę elegancko, zaraz se kawkę cyknę. A co? Idź biegać, idź biegać, idź ćwiczyć i cały czas idź coś rób, i coś rób. A kiedy usiąść, kiedy się delektować, kiedy się kąsić tą piękną pogodą na tym leżaku zarą. Ja pierdzielę, ja to się teraz czuję normalnie jak na all inclusive. <laughs> Słuchajcie, jak nie masz ochoty iść biegać, to nie idź biegać. Jak nie masz ochoty zeżreć sałaty, to nie żryj sałaty. Jak masz ochotę na batona, to opierdziel batona. A co to poniedziałek to jest jakiś wyznacznik, że my musimy od poniedziałku zaczynać? Jutro też jest dzień, tak? Jutro jest dzień? No to pamiętaj, jutro też jest dzień. Jutro też możesz się iść pobiegać. Ja na pewno polecę gdzieś do sklepu, nie wiem, jedną bluzkę sobie kupić, no. Miłego dnia, kochani, wam życzę i tak się nie stresujcie. Się tak nie denerwujcie, że tak my wszystko musimy. Ptaki mi śpiewają i jest zajebiście, no. No to miłego dzionka, kochani, wam życzę i z tego miejsca do was krzyczę. <laughs> Idę się ogarniać do roboty. <laughs>